No i co?
No i, i czekamy na pana ciągle.
Jak ciągle?
No, no ciągle, no od Wronek jedziemy.
Dopiero czwarty dzień.
Ale się doczekaliśmy.
Zapraszamy tu, będzie fajna atmosfera.
Gdzie? Gdzie? Znaczy, gdzie mam usiąść? O tak.
Tutaj.
Proszę bardzo! Tutaj tak w środku będzie.
Miejsca jest dużo. Mówcie, co? Jak to odbieracie?
Pozytywnie, tak, jak najbardziej.
Tak? Dobre. Tak, jak?
Właśnie fajna reakcja ludzi jest. Jest dość spontanicznie.
Uśmiechnięci, tak.
Pozytywnie do nas podchodzili. Czy dla mnie ten y, właściwie cały dzień taki bardzo energetyczny ze względu na tych ludzi. Znaczy te y, pierwsze to śniadanie na trawie.
Tak?
Znaczy no kapitalnie, bo tam i, i y, no takie y, panie, które reaktywowały koło gospodyń wiejskich. To się może wydawać, że to jakaś taka cepeliada, to są, a to są tak bezcenne inicjatywy, jak ludzie w małej miejscowości szukają jakby sposobu, żeby sensownie spędzić czas, to i, i tacy otwarci, uśmiechnięci. No i w dodatku dali mi, już lata nie jadłem tego, świeża bułka, świeże masło i dżem z czarnej porzeczki taki robiony. Ja mógł, to znaczy tony tego bym jeść. Pamiętam z dzieciństwa, zawsze mama to robiła.
Nie, nie dali koszyku w prezencie?
Da, da nie, dostałem właśnie dżemy, dostałem grzyby.
Wieczorem będzie uczta.